Które GoPro by wybrał profesjonalista, a którego na pewno by nie kupił? Czy to będzie GoPro 13, a może z jakiegoś powodu starsza kamera tego producenta i dlaczego nowsze to nie zawsze lepsze? W GoPro 11 pojawiła się nowa, większa matryca i obiektyw. Ten zestaw pozwala na nagrywanie w formacie 8:7, co umożliwia z tego samego materiału wyciągnąć klientowi zarówno pionowy, jak i poziomy film. Taki format daje też większe możliwości, jeśli chodzi o stabilizację obrazu, o czym porozmawiamy później. Od GoPro 11 nie nastąpiła tu żadna zmiana sprzętowa, więc całą dyskusję ograniczam do właśnie GoPro 11 i kolejnych kamer, czyli 12 i 13. Ale czy to znaczy, że wszystkie te kamery nagrywają taki sam obraz? No właśnie nie i nie jest tak, że nowsza zawsze nagrywa lepszy. Na jakość obrazu ma wpływ kilka czynników. Porównajmy sobie je we wszystkich trzech kamerach. Zacznijmy od stabilizacji. Kolejne wersje HyperSmooth nie wnoszą wielkich usprawnień. Aby zrozumieć dlaczego, muszę wytłumaczyć, jak działa stabilizacja w GoPro. Kamera ma wbudowany żyroskop i bada drgania urządzenia. Później z szerokiego obrazu wycina trochę węższy i manipuluje nim, aby zniwelować wibracje. Algorytmy lepsze od HyperSmooth od dawna istnieją, ale problemem jest moc obliczeniowa kamery, a nie pomysłowość twórców stabilizacji. Zwróć uwagę, że GoPro musi to robić w czasie rzeczywistym i na koniec wszystko zapisać na kartę pamięci. Od GoPro 10 mamy ten sam procesor, więc praktycznie tą samą stabilizację, a poprawki mogą polegać tylko na wprowadzaniu nowych funkcjonalności jak AutoBoost i ewentualnie na naprawdę minimalnych optymalizacjach. GoPro natomiast zapisuje wszystkie dane niezbędne do wystabilizowania materiału wideo, więc jeśli wyłączymy HyperSmooth, możemy dokładnie tą samą metodą wystabilizować obraz w postprodukcji. Jak powiedziałem, lepsze algorytmy już istnieją, na przykład ReelSteady właśnie od GoPro lub zupełnie darmowy, chyba już lepszy od płatnego ReelSteady Gyro Flow. Jeśli mamy dostępną moc obliczeniową komputera, a nie kamery i nie musimy tego robić w czasie rzeczywistym, to już od GoPro 6 możemy uzyskać stabilizację będącą poza zasięgiem jakiegokolwiek HyperSmooth. Z tego powodu dla mnie stabilizacja nie ma znaczenia przy wyborze kamery, natomiast to, co ma znaczenie, to nagranie materiału jak najbardziej surowego i nadającego się do postprodukcji. I tu mamy tryb log wprowadzony w GoPro 12 i możliwość ustawienia stopnia odszumiania w GoPro 13. Czyli 13 lepsze? No znowu niekoniecznie. Dla ambitnych GoPro dostarcza eksperymentalne oprogramowanie GoPro Labs. Link do tego, jak i całej reszty oczywiście zawsze znajdziesz w opisie. Po wgraniu na kamerę alternatywnego oprogramowania pozornie nic się nie zmienia, ale uzyskujemy możliwość wczytania konfiguracji kamery przy użyciu kodów QR. Kody generuje się poprzez aplikację na telefon, na przykład, bo są też inne możliwości. Same kody jednak są niczym w porównaniu do faktu, że dzięki nim możemy włączać funkcje niedostępne z normalnego menu. Na przykład histogram, bardzo przydatna funkcjonalność, albo właśnie regulować poziom odszumiania, czy włączać tryb log. I to dotyczy wszystkich omawianych dziś kamer.
Więc dla profesjonalisty, który i tak przed wyjściem do klienta przygotowuje sobie listę odpowiednich kodów QR, aby ułatwić sobie pracę, fakt, że zostało to dodane do oficjalnego menu, nic nie zmienia. Co więcej, dzięki GoPro Labs mogę precyzyjnie zmieniać te parametry, odszumianie regulować w procentach, a tryb log ustawiać ręcznie i zdecydować o jego parametrach. Swoją drogą to jest tylko mała próbka możliwości GoPro Labs, więc bardzo polecam instalację i pobawienie się tym oprogramowaniem, zwłaszcza że jest to coś, co jest dostarczane przez producenta, więc wyprzedzając pytania w komentarzach, nie grozi nam utrata gwarancji. No dobra, zanim domkniemy ostatecznie temat jakości obrazu i powiem Ci, dlaczego wideo nagrywane przez GoPro potrafi być coraz gorsze z kolejnymi generacjami, choć nie zawsze, powiemy sobie o pozostałych cechach tych kamer, które mogą mieć ogromny wpływ na decyzję zakupową. A Ty w tym czasie koniecznie zostaw lajka pod filmem. Więc po pierwsze, nowe wymienne soczewki, które pojawiły się w GoPro 13. Nowe mody są wykrywane automatycznie, ale jakie są dostępne i czy w ogóle jest to komuś potrzebne? Wielokrotnie to powtarzam, że GoPro to kamera sportowa i do tego służy. Dlatego soczewka makro wydaje mi się co najmniej dziwnym pomysłem. Oczywiście można ją jakoś wykorzystać, ale myślę, że została wprowadzona trochę na siłę. Jeśli chodzi o Ultra Wide Lens Mode, to jest to dokładnie to samo co Max Lens Mode 2 w GoPro 12. GoPro 11 ma też swój Max Lens Mode, ale minimalnie węższy, ale szczerze nie jest to znacząca różnica. Osobiście Max Lens to jest czyste złoto dla kamery sportowej, bo potęguje odczuwalną prędkość na nagraniu i uważam, że każdy powinien ją mieć. Szkoda tylko, że do 13 nie da się użyć starych soczewek Max Lens i jest to czysta złośliwość ze strony producenta. Najzwyczajniej nie ma takiej opcji w menu kamery, a stara soczewka nie jest wykrywana automatycznie. Jest też soczewka anamorficzna. Też fajny pomysł, ale raczej do specyficznych zastosowań. W 13 wreszcie pojawiły się oryginalne filtry ND. Kamera teraz sama rozpoznaje, który filtr ma być założony i daje znać, jeśli należy go wymienić na inny. Niestety nie miałem okazji tego testować. W GoPro zazwyczaj najlepiej w ogóle nie używać filtrów ND, zwłaszcza jak nie wiesz, co robisz, więc może choć trochę rozwiązuje to ten problem. Dla doświadczonej osoby nic to nie wnosi i na szczęście pasują też filtry od starszych kamer, ale oczywiście bez automatycznego wykrywania. Generalnie nowe soczewki to mały plus dla GoPro 13, ale czy taki, żeby decydował o zakupie? To, co się zmieniło w każdej dziś omawianej generacji, to stopka GoPro. W 11 była taka, jaka była zawsze, czyli na standardowy montaż GoPro wkręcany śrubą. Solidne połączenie, ale trzeba przyznać, mało wygodne. W 12 pojawiło się dodatkowe, standardowe połączenie na 1/4 cala, popularne w fotografii. Natomiast 13 to mała rewolucja, którą notabene inni producenci wprowadzili już dawno temu.
Bo wreszcie została wprowadzona stopka magnetyczna. Tyle, że nie ma jej w zestawie i trzeba sobie ją dokupić za jedyne 129 zł. Normalnie witki opadają, dlatego nie powiem, że to plus. Kolejne tematy są ze sobą mocno powiązane i dążą do odpowiedzi na najważniejsze dziś pytanie, czyli jakość wideo. Zacznijmy od czasu pracy na baterii. Tak, to wbrew pozorom ma wpływ na jakość wideo. Czas pracy na baterii sukcesywnie rośnie w kolejnych generacjach GoPro i na przykład dla 4K w proporcjach 8:7 i 60 klatkach, czyli ustawieniu często wybieranym przez profesjonalistów, według producenta wynosi odpowiednio 56 minut dla 11, 67 minut dla 12 i 79 minut dla GoPro 13. Jest też jedno ale. Dla 11 jest wyraźna informacja, że tylko pod warunkiem przepływu powietrza. Co to znaczy? Jeśli będziesz na przykład nagrywać w pomieszczeniu, na statywie, to nie masz przepływu powietrza i kamera się przegrzeje i wyłączy. Po jakim czasie? Z moich testów wynika, że o ile ten bazowy czas pracy na baterii ze strony producenta dość wiarygodnie oddaje rzeczywistość, to w wypadku przegrzewania zależy to od zbyt wielu czynników i nie ma jednej magicznej liczby. Natomiast ta kamera nie służy do nagrywania na statywie, a filmy na YouTube typu gadająca głowa, jak na przykład to teraz, nawet jeśli ta głowa porusza się selfie stickiem, nagra lepiej telefon. Jeśli interesuje Cię temat YouTube, jaki sprzęt jest potrzebny do nagrywania takiego kontentu i jak go skonfigurować, to pod linkiem w komentarzu przypiętym pod tym wideo możesz pobrać darmową lekcję z jednego z moich kursów szczegółowo omawiającą ten temat. Wracając do GoPro. Warto dodać, że to nie jest tak, że dwunastki czy trzynastki nie da się przegrzać w ogóle, ale w normalnej, pokojowej temperaturze, o ile wyłączymy ekran, faktycznie wszystko działa jak należy. GoPro 13, żeby się nie przegrzewać, ma dodatkowy radiator, a żeby dłużej działać na baterii, ma większą baterię. Proste. Ale jakim cudem dwunastka działa dłużej i się nie przegrzewa, skoro to jest praktycznie ta sama kamera co GoPro 11? No może poza brakiem GPS-a, ale to naprawdę nie ma dużego wpływu. Ale serio, to jest ten sam sprzęt, więc skąd takie cuda? Sprzęt ten sam, ale inne oprogramowanie. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Każdy cyfrowy plik wideo ma taki parametr jak bitrate. Na przykład GoPro 11 miało maksymalny bitrate 120 megabitów na sekundę. Co to znaczy? W uproszczeniu znaczy to tyle, że strumień wideo przed nagraniem na kartę pamięci jest przez coś, co się nazywa kodekiem kompresowany. I tu ważne, kompresowany ze stratą jakości. Do 120 megabitów na sekundę w tym wypadku. I to jest normalny zabieg robiony przez każdą kamerę, bo surowe wideo zajmuje ogromne ilości pamięci, a 120 to spora wartość w świecie kamer sportowych. W GoPro 12 została wprowadzona innowacja. W stylu GoPro oczywiście.
Czyli zmienny bitrate. Aby sceny, które nie mają tyle szczegółów, mogły zostać bardziej skompresowane, dzięki czemu oszczędzimy miejsce na karcie pamięci bez strat jakości. Przynajmniej taki był przekaz marketingowy. Według mnie zupełnie nie o to chodziło i mam na to dowody. Otóż średni bitrate w GoPro 12, dla jasności mówimy to o profilach, w których wcześniej bitrate wynosił 120, wynosi około 80 megabitów na sekundę, a jakość jest niestety gorsza. I żeby nie było, jeśli robisz zwykłe nagranie ze swoich wyczynów na urlopie i masz dobre oświetlenie, to ciężko ci będzie dostrzec różnicę. Ale jeśli oświetlenie zaczyna zawodzić i chcesz obraz z kamery pokolorować, zaczynają być problemy. Chodzi o to, że niższy bitrate powoduje też mniejsze zużycie baterii i mniejsze przegrzewanie. Ale zawsze można to ubrać w marketingową papkę o chęci zadbania o kartę pamięci klienta. Najlepszym dowodem jest to, że mamy radiator w 13 i większą baterię, a bitrate, mimo że nadal zmienny, to średnio znowu zaczął wynosić 120 megabitów na sekundę. Dlatego uważam, że GoPro 12 to regres względem 11 przy profesjonalnych zastosowaniach, w których najważniejsza jest jakość obrazu. Tu wygrywa 11 i 13 w zasadzie ex aequo, a 13 dzięki lepszej baterii, radiatorowi i nowych soczewkach zajmuje w ogólnej klasyfikacji jednak zasłużone pierwsze miejsce. A wracając do soczewek, wspomniałem, że na GoPro lepiej nie zakładać filtrów ND. Jeśli się zastanawiasz dlaczego, to dowiesz się tego w tym filmie, więc widzimy się tam za chwilę.